Dziś na kanale o domu robimy sok. Produktem, o którym będziemy dzisiaj mówić, jest wyciskarka wolnoobrotowa Hurom H330P. No jak widzicie, będziemy tutaj zaraz robić sok i do tych warzywek i owoców za chwilę wrócimy, a najpierw opowiemy o samej wyciskarce. I mamy tutaj do czynienia z urządzeniem, które swoje kosztuje, bo 2790 zł, ale powiem Wam, że naprawdę robi robotę, bo moja żona bardzo długo mówiła, że ona chce wyciskarkę do owoców. No i co ja zrobiłem? Oczywiście poszedłem, kupiłem jakąś tam wyciskarkę za 300 czy za 400 zł. Powiem Wam tyle, to nie był dobry pomysł i już tej wyciskarki od paru lat nie mamy. Myślałem, że da się coś zrobić w tym temacie dobrze i tanio, no ale się pomyliłem. Trzeba swoje zapłacić za taki sprzęt. I widzę teraz różnicę, jaka jest pomiędzy taką wyciskarką wysokiej klasy i tanią, a różnica jest naprawdę duża, głównie w obsłudze, ale także w całym doświadczeniu sprzedażowym oraz tym, jak się to czyści, a moim zdaniem to, jak się czyści, to jest zdecydowanie najważniejsze, no prawie najważniejsze w takim sprzęcie. No i co najważniejsze, mamy tutaj do czynienia z wyciskarką wolnoobrotową. Tutaj mamy 50 obrotów na minutę. No i dzięki temu, że te owoce nie są na przykład siekane, no to struktura tutaj się nie niszczy. Także do soku dostaje się mniej tlenu. Sok zachowuje swoją chłodną temperaturę, więc wszystko jest tak, jak powinno być. No po prostu wyciskamy z tych owoców tyle zdrowia i różnego rodzaju składników odżywczych, ile tylko się da. I ogólnie ten sprzęt jest bardzo taki wydajny, bo według danych producenta wyciska do 95% zawartości owoca. Cała reszta, czyli pulpa, ląduje tutaj, tutaj z kolei ląduje sok, co za chwilę pokażemy. To, co tutaj lubię, to fakt, że tak naprawdę nie trzeba nawet kroić tych owoców oraz warzyw. Tutaj mamy pojemność 2 litrów, więc nie mamy takiego problemu jak w innych wyciskarkach, że zmieści się pół jabłka czy coś. Nie, nie, tutaj bierzesz jedno całe jabłko wsadzasz, ileś tam szpinaku, banana całego też, no bez skórki oczywiście, ale wiecie, o co chodzi. Wrzucasz i nie martwisz się tym, żeby nawet to pokroić. To jest bardzo, ale to bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o cytrusy na przykład, to wiadomo, że jak mamy cytrynę, grejpfrut czy pomarańcze, ja wolę to obrać, ale nie dlatego, że sobie taka wyciskarka z tym nie poradzi. Oczywiście, że poradzi. Chodzi wyłącznie o to, że wtedy ten sok będzie taki gorzki, będzie miał gorzki posmak, a jeżeli chcemy, żeby on był słodki, no to mimo wszystko lepiej te cytrusy obrać. Powiem Wam tak, działa po prostu dobrze, aż głupio mi taką recenzję nagrywać, bo po miesiącu nie miałem z tym ani jednego problemu. To po prostu zawsze działało jak złoto, no ale skoro mówimy o sprzęcie z wysokiej półki 2790 zł, no to nie ma co się dziwić.
A co mamy w zestawie sprzedażowym? Mniej więcej to, co widać, ale do tego jeszcze dochodzą dwa dodatkowe sitka, takie jak to, które mamy tutaj, bo mamy sitko o małych oczkach, o większych oczkach, jeżeli chcemy na przykład zrobić nie taki typowy sok, tylko sok, który zawiera więcej błonnika, ale mamy też takie w pełni zabudowane sitko, w którym można robić lody, sorbety. Do tego mamy jeszcze szczoteczkę do czyszczenia, upychacz, takie pojemniki, to jest pojemnik na to wszystko, co zostaje właśnie z procesu wyciskania, jak też taki właśnie pojemniczek na sam sok. Powiem Wam, że ten zestaw jest absolutnie wystarczający. Ani razu nie miałem takiego pomysłu, że kurczę, czegoś mi tutaj brakuje. Nie, to wszystko jest naprawdę przemyślane. Podoba mi się także wygląd, bo mamy tutaj do czynienia z urządzeniem bardzo dobrze wykonanym, ale też estetycznym. I ja na przykład mam u siebie kuchnię czarno-białą, więc mi ten sprzęt kolorystycznie po prostu pasował, ale oczywiście w ofercie firmy macie też inne wersje kolorystyczne, więc jeżeli szukacie czegoś ciemniejszego, no to bez problemu to znajdziecie. Więc ta część teoretyczna za nami. Powiedziałem Wam, co tutaj się w tym urządzeniu dzieje, ale czas przejść do akcji, czyli zrobić sok. Razem z wyciskarką otrzymujemy taką książeczkę, gdzie możemy znaleźć mnóstwo przepisów. To nie jest jakieś byle co, byle jak wydrukowane, to jest naprawdę dobry papier, więc nie powinno być tutaj problemu z tym, że to się zaraz zniszczy czy coś. Fajnie, że nawet takie szczegóły są w dobrej jakości, ale nie musicie się tym oczywiście kierować, bo mnóstwo przepisów na soki znajdziecie w internecie. O, i mamy na początek taki prosty przepis: kiwi, szpinak, jabłko. Jest pokazane, ile jabłka dać, ile szpinaku, ile kiwi. No to robimy. Jabłko to możemy dać w całości, bo to da radę. Kiwi damy tak ze dwa przekrojone na połowę. No i szpinaku też trochę mamy, to damy taką, niech będzie garść. Dorzucimy jeszcze jedno jabłko, bo wejdzie. I może jeszcze jedno, bo wejdzie. I może jeszcze kiwi. Czemu nie? A jeszcze zmodyfikujemy przepis, dam trochę pomarańczy, bo lubię takie bardziej nieco kwaśne. I tutaj co? Włączamy i dzieje się magia. No i kiedy to otwieramy, widać, że jest zabezpieczenie, to po prostu się wyłącza. Więc nie ma tutaj takiego ryzyka, że dziecko na przykład to otworzy i będzie problem. Nie będzie. Ale widzę, że tego soku wyjdzie trochę za mało, a świetnie pachnie, więc dorzucę składników. Więc jak widać, proces robienia tego soku się zakończył. Teraz tutaj zamykamy, żeby nie kapało. No i oczywiście przemieszamy, bo to trzeba przemieszać, taka piana się zrobiła. No i zapraszamy na degustację.
Ej, świetnie, jak smoothie jakieś. Bardzo lubię. No bardzo dobre, naprawdę. Nie mam słów. Ej, dobre. Więc jednogłośnie stwierdziliśmy, że sok wyszedł dobry, ale zobaczcie, co się dzieje tutaj, kiedy ten sok już jest zrobiony, no i jest zresztą wypity, bo go wypiliśmy. Naprawdę był świetny. Tutaj zostaje taka pulpa i to wygląda nieapetycznie i w ogóle można pomyśleć, żeby od razu to do śmieci wyrzucić. Oczywiście można to zrobić, ale można to też wykorzystać, bo Marcin, który mnie teraz nagrywa, sprzedał mi pewien protip, że jak zostaje taka pulpa, to on z tego robi muffinki dla dzieci, żeby po prostu też trochę warzyw, owoców zjadły. Więc to jest bardzo dobry pomysł, a u mnie żona ostatnio robiła sok z marchwi i bardzo dużo takiej marchwiowo, ale nie tylko, pulpy zostało. I ona to wzięła, znalazła przepis i zrobiła po prostu tego całe ciasto marchewkowe, które było fenomenalne, więc tak naprawdę nie musicie tego wyrzucać, to nie musi się marnować, z tego może wyjść naprawdę coś dobrego, na przykład ciasto. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie przygotować takie ciasto, to te warzywa i owoce już trzeba przygotować, więc takie kiwi to jednak lepiej bez skórki, jabłko wtedy lepiej środka pozbawić, wiecie o co chodzi, no po to, żeby to ciasto było po prostu smaczne i żeby nie było w nim niespodzianek. Skoro jesteśmy po całym procesie tworzenia soku, to widać, że tutaj zrobiło się po prostu brudno, to jest zwyczajnie brudne i trzeba zawsze taką wyciskarkę później umyć. I żebyśmy mieli jasność, producent nie zaleca, żeby te elementy wstawiać do zmywarki. Ja wstawiałem do zmywarki tylko te dwa pojemniczki, nic się z nimi nie działo, ale jeżeli chodzi o wszystkie te elementy, które mamy tutaj, wolałem je umyć ręcznie. I mówiłem, że ja miałem taką tanią wyciskarkę i tam mycie to był po prostu dramat. Tutaj tego problemu nie ma. Przez tę budowę przemyślaną, przez to, że to wszystko łatwo się składa, to i łatwo się rozkłada, ale też bardzo łatwo to się myje, więc to jest zdecydowanie na plus. Moim zdaniem to jedna z najważniejszych zalet tego produktu, no bo tak jak mówiłem, mam z myciem wyciskarek bardzo złe doświadczenia, a tutaj pod tym względem wypada to świetnie. Kolejnych rzeczy, takich czysto użytkowych, to mi się podoba, że to ma gumowe nóżki. Czyli bardzo dobrze stoi właśnie, nie ma takiego ryzyka, że to samo z siebie bez użycia dużej siły się przewróci, więc jest ok. No i jeżeli coś w zły sposób zamontujemy, to też mamy odpowiednie zabezpieczenie, że to się po prostu nie odpali wtedy. Ja na początku miałem taką sytuację, że coś źle docisnąłem, ale nie, zobaczyłem, że to po prostu moja wina. No i tego po prostu nie da się źle zamontować. Zresztą fajne jest, że tutaj, kiedy to zdjąłem, ten element, no to mogę te od siebie bez problemu oddzielić. Ale kiedy to już tutaj założę, Nie jest to możliwe. To jest po prostu odpowiednio zabezpieczone. Ile siły bym nie włożył, no to nic nie zrobię, chyba żebym chciał to uszkodzić, ale wiadomo, że nie chcę. Do tego mamy tutaj funkcję homogenizacji, mamy funkcję oczywiście wyciskania, mamy funkcję rozdrabniania. No generalnie, tak jak mówiłem, że świetnie to sobie radzi z warzywami, owocami, orzechami, ale też z zieleniną, więc jeżeli macie jakiś szpinak albo inne rzeczy, żeby ten soczek sobie urozmaicić, to jak najbardziej możecie do tego to wykorzystywać. I to jest zasługa właśnie tego wałka ślimakowego, który po prostu jest świetnie zaprojektowany. On bardzo dobrze działa, ale też warto docenić, że tutaj każdy element naprawdę pasuje jak klocek Lego. Nie da się tutaj nic absolutnie źle włożyć, więc kiedy wyciągnę to, no to mam drugi element, który też tutaj na koła zębate pasuje do tego, co tutaj się znajduje. No nie ma szans, teraz specjalnie spróbuję źle to włożyć, nie idzie. A kiedy delikatnie to robię i wyczuję właśnie, o, że tutaj pasuje, bo to po prostu czuć, to wkładam. Tutaj mam tak samo. Czuję, działa. Więc to jest naprawdę, nie jest to zbyt ładne słowo, ale to jest naprawdę <laughs> idiotoodporne. I to było wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia na temat wyciskarki Hurom H330P. Powiem Wam, że sprzęt nie należy do tanich, ale naprawdę robi robotę. Soki wychodzą świetne, myje się łatwo, radzi sobie z całymi owocami. Tutaj mamy naprawdę dużo miejsca. Zestaw sprzedażowy jest bogaty, 15 lat gwarancji, gwarancja door to door. Naprawdę nie idzie się do czegoś przyczepić. Genialny sprzęt, który sam chciałbym mieć, gdyby nie to, że nie ma miejsca już, bo wiecie, airfryery jakieś stoją, termomiksy, inne rzeczy. No na wyciskarkę taką już nie mam miejsca.
A few moments later.
Finalnie okazało się tak, że ja tę wyciskarkę będę musiał kupić, bo ja sam nie lubię zagracania mojej kuchni, ale moja żona jest innego zdania i powiedziała mi wprost, że tak dobrej wyciskarki to jeszcze nie mieliśmy, więc proszę jechać do sklepu i kupić, więc kiedy wy oglądacie ten materiał, to już pewnie sam wydałem 2790 zł na ten sprzęt. Więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat tej wyciskarki od Huroma. Jak chcecie dowiedzieć się więcej, no to odpowiednie linki zarówno informacyjne, jak też sprzedażowe znajdują się w opisie tego filmu, bo Hurom poprosił nas, żeby je tu umieścić i będziemy mieć też z tą firmą współpracę przy krótszej formie, będziemy im shorta reklamowego robić. No i chyba to było wszystko, co dzisiaj miałem Wam do powiedzenia. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, to już mówiłem, że to jest dla nas ważne. Ale proszę Was też o napisanie hasła. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, to jest nasze klasyczne badanie statystyczne. No i dzisiejszym hasłem będzie niezły wycisk, bo naprawdę mieliśmy tutaj niezły wycisk. I poza tym widzimy się w naszych kolejnych filmach na kanale o technologii, kanale o domu, słyszymy w podcaście o technologii i zbijamy piątki w Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku. Cześć!